Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Apostołowie prosili Pana: dodaj nam wiarę. Pan rzekł: gdybyście mieli wiarę jak ziarno gorczycy, powiedzielibyście tej morwie: wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola: pójdź zaraz i siądź do stołu. Czy nie powie mu raczej: przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił. Czy okazuje wdzięczność słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie: słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Czy jest różnica między wiarą i pokorną służbą? Czy jest to coś, co się uzupełnia? Wiemy o tym doskonale, że tak właśnie jest, że jeżeli człowiek chce być człowiekiem wiary, to musi wziąć bardzo mocno do swojego serca coś, co się nazywa cnotą pokory. Jeśli tej cnoty pokory nie ma, to wiemy doskonale, że i wiara, którą reprezentuje, jest zawsze jakimś przekłamaniem. Przynajmniej ta wiara, o której my mówimy, wiara, którą nam przyniósł Bóg w Trójcy Świętej Jedyny, poprzez Stary Testament i także Nowy Testament, gdzie Jezus Chrystus nam jeszcze bardziej wyjaśnił to, że słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. I staramy się oczywiście służyć w jakikolwiek sposób w rozmaitych powołaniach naszych, czy w powołaniu w rodzinie, czy w powołaniu w życiu konsekrowanym. I dzisiejsza patronka, święta Faustyna, jest jakby tego przykładem, że i jej dzienniczek, że także i w życiu konsekrowanym, czyli w życiu wydawałoby się tylko i wyłącznie nastawionym na Pana Jezusa, człowiek ma bardzo dużo okazji do tego, żeby być pysznym. W wielu wymiarach swojego życia duchowego człowiek może okazywać się jakby większy od Pana Boga.
I czasami wydaje się, że moja prosta modlitwa jest jakby pokorną służbą, a okazuje się, że w wielu wypadkach jest tak, że tą modlitwą chciałbym jakby zmusić drugiego człowieka na przykład do wiary. A wiemy, że to już nie jest pokorna służba. Jest to służba, która, można powiedzieć, zmusza. A jeśli ona zmusza kogokolwiek do czegokolwiek, to wiemy, że tam nie ma miłości, a więc nie ma tego Boga, który sam powiedział i określił się w swoim, w Piśmie Świętym, że jest samą miłością. A zatem co zrobić, żeby i wiara, i służba, i pokorna, pokorna służba była nieustannie w naszym życiu obecna? Przychodzi nam tutaj z pomocą święty Paweł, który dzisiaj nam przypomina bardzo, o czymś bardzo istotnym. Mianowicie, po pierwsze, żebyśmy się nie wstydzili świadectwa Pana naszego Jezusa Chrystusa, ale też chodzi o to, żeby dobrego depozytu strzec z pomocą Ducha Świętego, który w nas mieszka. I ten dobry depozyt, który został złożony w serce, można powiedzieć, Kościoła, nieustannie jest przekazywany w rozmaity sposób. Najpiękniej widzieliśmy to, kiedy posługę święte, sprawował święty Jan Paweł drugi, którego w sposób szczególny będziemy wspominać w przyszłą niedzielę, tak zwany Dzień Papieski, gdzie chcemy sobie bardzo jasno przypomnieć o tym, że ten depozyt wiary to nie jest coś, co my możemy przyjąć, ewentualnie zmienić i podać tak, jak my chcemy do wierzenia. Wiemy o tym doskonale, że jest pewien wzorzec w wierze i miłości w Jezusie Chrystusie, tak jak mówi święty Paweł. I to są te zdrowe zasady. Bardzo często chcemy mieć wiele zdrowia i tęsknimy za nim bardzo często, bo jak kogoś szyka z jednej i z drugiej strony, kiedy człowieka coś boli, to rzeczywiście czasami zastanawia się, czy w ogóle cokolwiek istnieje zdrowego na tym świecie. I w wielu wypadkach jest tak, że także i w Kościele wydaje nam się, że te zdrowe zasady, przynajmniej niektórzy tak twierdzą, gdzieś jakoś uciekają. Co zrobić, żeby właśnie być wiernym temu, o czym mówi święty Paweł dzisiaj do Tymoteusza? Przede wszystkim słuchać tego i czytać Słowo Boże i zgłębiać je w swoim sercu tak, żeby ono oddziaływało w moim życiu. Bo cóż z tego, że jeżeli będę czytał, będę rozważał, ale ono nie będzie rezonowało w moim sercu i w moim życiu. I wtedy będzie, jak się to mówi, on sobie, słowa sobie, a życie sobie. I Panu Bogu świeczkę, i diabłu ogarek.
I niestety w wielu wypadkach tak jest wśród nas ludzi wierzących, że czasami moglibyśmy wielu ludzi przybliżyć do Pana Boga, ale świadectwo naszego życia gdzieś jest albo mało pokorne, albo zupełnie nie jest zgodne z duchem Ewangelii. I to przybliżanie się do Ewangelii, przybliżanie się do Słowa Bożego jest czymś bardzo, bardzo istotnym w naszym życiu. Bo jeśli będzie właśnie i nasza wiara potwierdzona przez naszą pokorną służbę i modlitewną, i tę codzienną, to uwierzmy, że to właśnie wtedy Bóg działa w nas i przez nas. I wtedy człowiek będzie wiedział, że wcale to nie on jest tym, który na przykład nawraca, tylko będzie wiedział, że to łaska Boża, którą czasami przepuszczamy przez nasze życie, przez nasze serce i kierujemy do drugiego człowieka. Nie jest to łatwe i wiemy o tym doskonale wszyscy. Natomiast jest to możliwe. Między innymi przychodzimy dzisiaj też do, do Kościoła, karmimy się Słowem Bożym, za chwilę będziemy się karmić także ciałem Pana Jezusa. Po co? No właśnie po to, żeby mieć siłę i do wiary, do wyznawania wiary, ale żeby mieć siłę także i do tego, żeby pokornie służyć. Nie jest to popularne, nie jest to, można powiedzieć, medialne. Myślę tutaj o pokornej służbie. Nie wiem, czy kiedykolwiek widzieliście jakiś dobry film na ten temat, na temat pokornej służby. Myślę, że gdyby było więcej takich filmów, tak właśnie filmów, które bardzo często mają wielki wpływ na życie duchowe człowieka, gdyby było więcej takich filmów, więcej byłoby dobrych postaw. Bo idąc teraz w drugą stronę, proszę zobaczyć, jak wiele filmów, które zniszczyły dobre, zło, zdrowe zasady w życiu człowieka. Więc między innymi musimy mieć bardzo dobry i zdrowy ogląd tego świata. Jeśli nawet oglądamy rozmaite filmy, jeśli mamy dostęp do jakichś mediów społecznościowych, to musimy ciągle sobie przypominać, jakie są zdrowe zasady. Bo w wielu wypadkach, i wiemy o tym doskonale, bo serce bardzo często sumienie nam podpowiada, jak bardzo często są to chore zasady, których bardzo często nie rozumiemy, ale niestety się nimi karmimy. I skutek bardzo często jest taki, że oto nagle czasami starsze osoby mówią o młodych, no tak, wprawdzie grzeszą, no ale to nie oni pierwsi, nie oni drudzy. A zwłaszcza jeżeli jest to przykre, jeżeli na przykład dziadek, babcia mówi o swojej wnuczce, no wiadomo, że oni muszą najpierw żyć tak trochę na próbę, a potem dopiero przyjmą sakrament małżeństwa.
Pamiętajmy, że Pan Jezus bardzo chce dzisiaj także nam przypomnieć o tym, że zdrowe zasady, które posłyszałeś ode mnie, zachowaj jako wzorzec w wierze i miłości w Jezusie Chrystusie. To są te zdrowe zasady, które my musimy trzymać w swoim sercu, bo jeśli my ich nie zachowamy, to kto? Książka? Przecież to nie chodzi o to, żeby ta książka, która zawiera Słowo Boże, tylko istniała. Ona ma i powinna istnieć w naszych sercach. Zatem strzeżmy dobrego depozytu z pomocą Ducha Świętego. Wołajmy o Ducha Świętego i do Ducha Świętego i starajmy się, aby przyjść do Pana Jezusa i pokornie, tak jak pokornie to służyła Maryja z jej niepokalanym sercem. I właśnie chcemy dzisiaj też uklęknąć przed Nim, przed tym, który może nam dać łaskę, byśmy te zdrowe zasady ciągle trzymali w naszym sercu, byśmy ten depozyt wiary przenieśli na następne pokolenia, bez względu na to, co będą mówić, jak będą pokazywać, czy nawet jak będą pokazywać gdzieś, można powiedzieć, w mediach czy w telewizji. Dbajmy o to, bo to jest naprawdę nasze życie. Życie w prawdzie, życie w wierze i życie w pokornej służbie. Nie wiem jak wy, ale mnie, mnie zawsze przypomina się postawa Maryi, kiedy słyszę o pokorze i myślę i rozważam o pokorze, zawsze przypomina się mi postawa Matki Najświętszej. Więc niech i ona, wczoraj była pierwsza sobota miesiąca, modliliśmy się w sposób szczególny na różańcu o dar pokoju. Niech i ona pozwoli nam pokornie służyć dzisiejszemu światu, modląc się o pokój. W sposób szczególny na różańcu. Wzywała wielokrotnie i wzywa nas dzisiaj tak samo. I to, co czasopismo Niedziela na swojej głównej stronie przypomina nam dzisiaj. Chcesz pokoju? Szykuj różaniec. Nie szykuj się do wojny, tylko szykuj różaniec. To jest nasza zdrowa zasada i starajmy się jej być wierni.